Pamiętacie Wiedźmę Zagnijróg? Bohaterkę opowieści, której nie ma jeszcze w żadnej bibliotece? W poprzednim rozdziale bardzo się nudziła, dlatego jej pomocnik Grzegorz postanowił pójść do biblioteki i wypożyczyć dla Wiedźmy Zagnijróg jakąś książkę. Pożyczył dla niej powieść historyczną i ciekawe, czy jej się spodoba. Ciekawe też, czy będzie wiedziała, jak powinniśmy obchodzić się z książkami. Hmm. Rozdział drugi. O czytaniu wśród pierogów. Czarownica Zagnijróg wprost nie mogła oderwać się od książki. To nie znaczy, że się do niej przykleiła. Tak się mówi, kiedy książka, którą czytamy, bardzo nas interesuje i wcale nie chce się przerywać czytania. Te zapisane kartki muszą mieć jakąś magiczną siłę, bo nawet jak nie czytam, to myślę o bohaterach i nie mogę się doczekać, by przeczytać, co będzie dalej. Mruknęła wiedźma do siebie. Czytała już kolejną godzinę i musiała sama przed sobą przyznać, że powieść bardzo jej się podobała. Jedna z bohaterek to piękna i młoda księżniczka, o którą starają się najbogatsi kawalerowie z sąsiedztwa. Jest bardzo podobna do mnie, szepnęła, przewracając kartkę. I zupełnie tak jak ja na balu wiosennej magii wystąpiła w błękitnej sukni. Kiedy byłam młoda, uwielbiałam nosić błękitne suknie. A porucznik na baczność i mag Makary patrzyli na mnie przez cały bal. Mm, to były piękne czasy. Wiedźma rozmarzyła się, a jej twarz wykrzywiła się w dziwnym, niespotykanym dotąd grymasie. Ona się chyba uśmiecha, stwierdził ze zdziwieniem Grzegorz. Nigdy tego wcześniej nie robiła. Czarownica, spostrzegłszy służącego, szybko znów sposępniała i zapytała swoim zwyczajnym, złowrogim tonem. Grzegorzu, co mamy dziś na obiad? Pierogi. Znowu? Z tego, co pamiętam, pierogi były w zeszłym tygodniu. Zaczynam podejrzewać, że chcesz mnie otruć. Z czym te pierogi? Z truskawkami, powiedział z dumą Grzegorz, który uważał się za mistrza w robieniu pierogów z truskawkami. Znowu z truskawkami. Na pewno truskawki są kwaśne, zrzędziła czarownica. No ale dobrze, dobrze, zjem te pierogi, podaj obiad tutaj.
Jak to tutaj? Zdziwił się Grzegorz. Nie będziesz jadła przy stole w kuchni? Albo w salonie? Mogę i przy stole, ale muszę mieć miejsce, aby obok położyć książkę. Jak to? Zapytał znów Grzegorz. Chcesz jeść i czytać jednocześnie? Oczywiście, jestem bardzo ciekawa, co się wydarzy dalej. Ale przecież nie możesz czytać przy jedzeniu. Ja nie mogę, zaśmiała się Zagnijróg. Ja wszystko mogę, Grzegorzu, dawaj mi te pierogi. W domu przy ulicy Kurzej Nóżki czarownica siedziała przy stole. W prawej ręce trzymała widelec, który co jakiś czas wędrował do talerza z pierogami. Lewą ręką usiłowała przewracać kartki książki. Grzegorz śledził te ruchy z rosnącym niepokojem. Pomyślał, że dobrze, że nie przyniósł kompotu, bo wiedźma na pewno wylałaby go na obrus. Może jednak dokończysz czytać po jedzeniu? Nigdy w życiu! Teraz jest najważniejsze! Zagnijróg wycelowała widelcem w pierogi. No tak, wiedziałam, że król do tego nie dopuści! Zawołała, a w tym momencie pieróg spadł na kartkę książki. Grzegorz aż jęknął. Szybko chwycił nieszczęsny pieróg, ale na kartce została tłusta plama w kształcie półksiężyca. Mówiłem, żeby nie czytać wśród pierogów, powiedział płaczliwie Grzegorz. Co my teraz zrobimy? Pani bibliotekarka będzie na mnie zła, jeśli oddam taką poplamioną, tłustą książkę. Może nie zauważy? O nie, wiedźmo Zagnijróg, zaprotestował Grzegorz. Przecież muszę się przyznać, że książka jest zniszczona. Gdybym przyniósł ci z biblioteki powieść z taką plamą, byłabyś bardzo niezadowolona. Masz rację, byłabym wściekła, przyznała wiedźma. Jak można tak zabrudzić pożyczoną książkę i kazać następnym czytelnikom oglądać takie plamy? Przecież książka powinna być ładna i czysta. No właśnie. To co teraz zrobimy? Zapytał Grzegorz z przerażoną miną. Nie rycz, mazgaju! Pójdziesz do księgarni, kupisz nową książkę i zaniesiesz do biblioteki. I przeprosisz. A ja już nigdy nie będę czytać przy jedzeniu, nawet jeśli bardzo, bardzo, bardzo będę chciała wiedzieć, co dalej.
Grzegorz zrobił tak, jak kazała wiedźma. Pani bibliotekarka nie była zbyt zadowolona, gdy zobaczyła pobrudzoną książkę. Ale gdy Grzegorz pokazał jej nową, uśmiechnęła się. Zagnijróg od tamtej pory przerywała czytanie, gdy Grzegorz podawał obiad. I tylko czasem, wspominając całe zajście, cieszyła się, że tego dnia nie było na obiad kotletów. No bo to by dopiero była wielka plama.